Chcę tu zasnąć, lecz odtwarzam film spod mych powiek, który nie pozwala znów mi spać. Kiedy światła gasną, czuję się jak demon w ludzkiej skórze, porzucając jakikolwiek żal. Mamy tak w naturze, ludzie kochają ten Meksyk. Chcą tu żyć na luzie, jeden od drugiego lepszy. Już się tym nie łudzę, ile podbije tu serc tym. Wiem, że to nie ostateczny track. Podaj rękę, bo wydaje się być tutaj stromo. To życie nie jest proste, czasem przypomina horror. U nich widzę te problemy, nie słyszę prośby o pomoc. Dziś pozamykali mordę, no bo zawsze górą ponoć. Odnajdziemy drogę, nie odrzucaj swoich zmian. Prosta zasada, pomogłeś, pomogę ja. Więc zarządzaj dobrze losem, by nie patrzeć za kras. Spostrzegawczy bądź, bo wokół krąży mnóstwo zła. I wbijaj sobie to w głowę, odwaga i pokora. Nie patrz na tamtego, wyjebiesz się sam na torach. Chcesz wstać i zacząć wszystko od nowa, pozamiataj brudy swego życia, no chyba pora. Ciągle obiecujesz sobie, że to będzie koniec. Ciągle tylko o tym marzysz, by jednak się z ziemi podnieść. I te w kółko problem w każdym nowym twoim słowie. Od tego pierdolenia to ty chroń się, te czyny powiel. Chcę tu zasnąć, lecz odtwarzam film spod mych powiek, który nie pozwala znów mi spać. Kiedy światła gasną, czuję się jak demon w ludzkiej skórze, porzucając jakikolwiek żal. Mamy tak w naturze, ludzie kochają ten Meksyk. Chcą tu żyć na luzie, jeden od drugiego lepszy. Już się tym nie łudzę, ile podbije tu serc tym. Wiem, że to nie ostateczny track. No to jedziesz, na zawsze razem, tak to było, to trzymaj te obietnice, jeśli ślubowałeś miłość. Nie wiem, czy rozumiesz, mówię do ciebie. Wiem, że często ciężko jest ogarnąć samego tu siebie. Nie mam do nikogo żalu za biedne życie, może biedniej pomału ku górze do swoich zwycięstw. Dzisiaj ze mną jest tu paru, jebiemy ten wasz system. Tu nie chodzi o pieniądz, to braterstwo, chyba logiczne. Może nie każdy to ten uliczny fighter, ale wiemy, do czego pieści, jak zajebać otwarty. W tym pojebanym świecie tworzymy własny pancerz i co by tu nie było, sam wiesz, razem jest raźniej. Fajnie, że macie te gangi, grupy jak 300. Fajnie, że macie te lajki, publikę, wszystko. Nieźle, że opisujesz ile fety i na ile pysków. Dodaj jeszcze ich nazwiska, żeby czarni zasnąć, lecz odtwarzam film spod mych powiek, który nie pozwala znów mi spać. Kiedy światła gasną, czuję się jak demon w ludzkiej skórze, porzucając jakikolwiek żal. Mamy tak w naturze, ludzie kochają ten Meksyk. Chcą tu żyć na luzie, jeden od drugiego lepszy. Już się tym nie łudzę, ile podbije tu serc tym. Wiem, że to nie ostateczny track. Chcę tu zasnąć, lecz odtwarzam film spod mych powiek, który nie pozwala znów mi spać. Kiedy światła gasną, czuję się jak demon w ludzkiej skórze, porzucając jakikolwiek żal. Mamy tak w naturze, ludzie kochają ten Meksyk. Chcą tu żyć na luzie, jeden od drugiego lepszy. Już się tym nie łudzę, ile podbije tu serc tym. Wiem, że to nie ostateczny track.